złotych. Podnoszę go. Kumple żule, zgodnie myślą o alkoholu. Żądam kupić jakieś żarcie, bo dawno nic nie jadłem. Ale drżący to alkoholik. Chcę kupić jak najwięcej tanich winiaczy. Na ile pozwoli mu to pięć dych. Pierdol się, ja to znalazłem.
Używam.
Adam rzuca się na mnie z nożyczkami. Nie spodziewałem się. Dźga mnie w nogę dwa razy. Bierze hajs. Pieprzone pedałki uciekają. Nigdy więcej ich nie widzę. Trzy dni później dostaję gorączki od infekcji. Zalegam na czyimś podjeździe. Policjant zatrzymuje się. Każe mi wstać i sobie iść. Próbuję wstać. Noga boli za bardzo. Ruszaj się! Popycha mnie do przodu. Łapie się za nogę, bo tak kurde boli. Policjant w końcu dostrzega mój stan. Zabiera mnie do schroniska dla bezdomnych. W mieście dwadzieścia kilometrów dalej. Nic nie mówi przez całą drogę. W schronisku ładniusia, czerwonowłosa podchodzi z apteczką i pudełkiem z gumowymi rękawiczkami. Wygląda, jakby mi współczuła. Po raz pierwszy jestem traktowany jak człowiek przez kobietę. Od dłuższego czasu. Dostaję erekcji. Przebija mi przez bokserki. Ona to dostrzega. Wyraz obrzydzenia przyozdabia jej twarz. Czuję się źle i przepraszam. Ona nerwowo się śmieje i opatrza moje rany. Daje mi pudełko z antybiotykami. Mówi, że nie można sobie nimi zrobić fazy. Jest warte parę złotych. Tymi słowami skończyło się traktowanie mnie jako człowieka. Po paru dniach rany się goją. Schronisko daje mi kopa i wracam do szwendania się. Parę miesięcy później. Kolejna zima. Krążę po jakimś nowym mieście. Jest pierwsza nad ranem. Drogi są puste. Znajduję zimową kurtkę mojego rozmiaru w pojemniku P C K. Idę dalej i widzę panią przy rogu. Wiem, że jest kurwą, ale ona praktycznie nic na sobie nie ma. Jest zimno. Ona się trzęsie. Podbijam i mówię: cześć. Pyta mnie, czy mam pieniądze. Mówię, że nie. Każe mi spierdalać. Oferuję jej kurtkę. Patrzy na mnie dziwnie przez kilka sekund. Mówi, że nie może się zakrywać w pracy. Dziękuję mi i się uśmiecha. Nie wygląda tak kurewsko jak inne takie panie. Jest trochę zużyta, ale widać iskierkę godności. Zostałem i trochę z nią pogadałem. Opędzam jej myśli od zimna. Około trzeciej nad ranem. Brudny kombiak podjeżdża. Wielki koleś woła do auta Izę. Jej imię to Iza. Gościu patrzy na mnie i pyta, czy jestem klientem. Mówię, że nie. On każe mi: Gdy odchodzę, on zaczyna ją bić.
To spierdalaj.
Pytać, kim